Pierwsza osoba, która zabije tego tajemniczego gracza, wygrywa prawdziwe 1000 zł. A tym graczem jestem ja. Ale na szczęście nikt nie zna mojego niku, więc każdy liczył, że po pokonaniu losowego gracza okaże się, że tym graczem byłem ja, czyli wygraną aż 1000 zł. No dobra, za spoileruję, że potem i tak każdy się dowiedział, jaki jest mój nick, i to, co się wtedy działo, było naprawdę chore. Ale to już sami później zobaczycie, film jest krótki, więc na pewno dotrwacie do tego momentu. Naprawdę gruby weekend się zbliża na rapy.pl. Zaczynamy od aktualizacji boku już dziś o 18, potem o 20 dostaniesz sobie darmowego klucza o ile będziesz wtedy na Serbie, a w sobotę event, nowa strefa i wiele, wiele więcej. No i oprócz tego mam dla was konkurs na nowo założonym kanale nadawczym na moim Instagramie. Słuchajcie, wystarczy być członkiem oto tej grupki i kliknąć reakcję pod wiadomością i w sumie to wszystko. A nagrody są o wartości tytułowego 1000 złotych, więc koniecznie byś udział po obejrzeniu tego filmu. Ciao, Mikros? Hello. Znaczy, love pvp. Ty będziesz mnie coverować, no i dobra, lecimy, nie? Masz wszystko? Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Od razu na strefę, gdzie jest włączone PVP, ujrzeliśmy ogromną ilość walczących ze sobą osób. I tego dnia, jak się pewnie domyślacie, każdemu bardziej zależało na zabójstwie innych graczy niż zwykle, bo jednak nikt z graczy nie wiedział, pod jakim nikiem kryje się nagroda aż tysiąca złotych. No i tak naprawdę każdy zabity przez nich gracz mógł być mną, czyli wygraną całego eventu. To jest. Tak? Ej, sobie założyć. Zabijem! Zabijem, zabijłem, zabijem! Dobra, miał L3 Supermana, ale miał spodnie hermione. Głowę Hagrida i kierow słaby Aha, wiesz, że ja fragment kosmosu z niego zdobyłem? Pierwsze zabójstwo w kilka minut gry Dawaj może na planety teraz się wbijemy, bo też ludzie siedzą w planetach Widzę, że ktoś kopię, widzę, że ktoś kopił. Ja wlatuję i od razu elitrę zmieniam Na samym środku? Tak, tak, tak ładuję zioma Dobra, zaraz Ty tam padł! Zabiłem, zabiłem plus 60! Serio? Czekaj, jakie on miał itemy? A nie, to jakiś słaby był, ale główkę imperatora miał. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego, ale teraz wszyscy są totalnie spoceni, i niekoniecznie na nas, bo nie znają naszych ników, na szczęście. A potem pójdziemy tam, gdzie są największe tryhardy, podejrzewam. Na pewno w tym momencie. A miejscem, o którym przed chwilą mówiłem, była strefa bez eletr, w której, jak sama nazwa wskazuje, nie można używać eletr, przez co ucieczka jest o wiele trudniejsza niż zwykle. Normalnie ucieczka przed innymi graczami nie jest wcale taka ciężka. Nawet będąc uwięziony w pajęczenie wystarczy użyć przedmiotu o nazwie Usuwacz Pajęczyn, którego można kupić po taniości u tego villagera na spawn, a następnie założyć swoją elitrę i odlecieć, używając zwyczajnie fajerwerki. Natomiast ze strefą bez elitry jest nieco większy problem, ponieważ wbiegając do niej w standardowy sposób, tak samo trzeba z niej wybiec, a to może być o wiele cięższe, bo inni gracze przy wyjściu mogą na was czekać, odknokowywując was od wyjścia i zabijając was na miejscu. My jednak, żeby na razie nie ryzykować, postanowiliśmy dopiero w dalszej części tego filmu udać się i walczyć na tej Strefie. Pada, pada. Zabijam, zabijam, skasowałem Co ty gadasz? skasowałeś? Harry Potter, wszystko. Dobra, wiesz, co ja idę kupić kołbę i teraz wpadłem na taki pomysł. Bo teoretycznie ludzie mogliby nas rozpoznać przez to, że nie mamy klanu, a mamy takie dobre itemy. No nie? I jeszcze no razy dobra. mamy sojusz faktycznie, więc po prostu załóżmy nasz klan. No dobra. No to dawaj na spawnę. O, dobra, założyłem klan 0000, bo totalnie wszystkie nazwy były pozajmowane. Okay. Dobra, dawaj zmieniamy ch i teraz pójdźmy okay. na ch1. Zobaczymy o, o, faktycznie. Górda. No dobra, to będzie mocne. Ej, pomóż mi, pomóż mi. A, to są te, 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 typy właśnie, uciekaj, Dobra, użyj... O, o domek ci zrobili, domek ci robią. Czekaj, rozkopuję cię, rozkopuję. Musisz poczekać aż mi yy, do... Ej, to mój totem, to mój totem. <śpiewa> <śpiewa> to niedobrze. Ej, prawie zginąłem. Ej, jak coś to mi bije bardzo dużo ludzi. Przecie uwolniłem. Nie, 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 nie znowu. Jak cię znowu wzięli? Nie! Dobra, trzymaj to temy, trzymaj to temy. No, nie, koksy, nie koksy. No ja wpadam i wpadam znowu do pajęczyn! Co się dzieje? Dobra, dawaj co się dzieje? Uciekaj, wyciekaj! Czemu ja cię muszę ratować? Nie, no nie, Dobra, cicho, cicho, na spokojnie, Mikos. Wyrabiałem, wyrabiałem. Jeden totem tylko. Co, nie ma fajer no nie no znowu ej a on, on, oni, oni bejtują jak coś Oni bejtują na kusze A widzę, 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 widzę. No co widzę, jest, widzę. no nie wierzę w to. przyciągnął mnie, jestem w trapie! A dobra, jestem pod ziemią w trapie. Zginąłem jak coś. Widzę, widzę cię, widzę cię, o Boże. Spróbuj wylecieć! Nie no nie ma jak czekaj. No jak ty, Mikul, co A ja nie mam, a nie mam kilo wązy. nie padłem! Jak już? No bo chciałem wyjść, próbowałem, <laughs> wiesz, wyjść! Najgorzej! <laughs> Jesteśmy dopiero w czwartej minucie tego filmu, a Mikulsowi już się udało zginąć. Też co nie wierzę, ale słuchajcie, aby miał większe szanse na innych graczy i żeby akcje były ciekawsze, postanowiłem przywrócić Mikulsa z powrotem do gry i do pomocy mi w walce tylko z o wiele gorszymi przedmiotami niż wcześniej. I mam nadzieję, że to rozumiecie. Mam, o oh jest. Jak? JAK? Musimy patrzeć kto używał usuwacza Ej, ktoś napisał Ej, Tobiasz jest na CH5 Neptun A akurat Idziemy? jesteśmy na CH5 No tak, jesteśmy na CH5, tylko na ja je, przynajmniej No ja na pewno też nie byłem na Neptunie, ale rzeczywiście ktoś <grym> zgadł nasze CH I za chwilę jest piniata, więc musimy się wyposażyć na pewno, przygotować Co tam Neptun to jest stary, ale mi dobrze idzie w tej piniacie. 8 no. jowiszowych i 5 fragmentów. Szkoda, że to nie jest honda, na którym gram normalnie. Dobra, walimy teraz, jest idealna okazja. Ej, tak to jest szybko może spróbujemy jakąś A co opa? jest? Gdzie jesteś? Widzę, widzę. Działam. Co jest grane? Dobra, ja nie miałem elektry faktycznie, ale jakie bomby? Jakie ja bomby dostałem? Co jest grane? Znowu mi domek robią, no nie wierzę w to! <noise> Serio. No nie no JA bale te domki no Dawaj, dawaj No ja ci otworzyłem stary! wiem, wyleciałem Prawda jeszcze to te mi w powietrzu patale <noise> O o o! Widzę, widzę, widzę! Ładuj Ja zabijam! Pad... Zabiję, zabijłem, zabijłem! Sprawdzam itemy, uwaga! O! Klata Spidermana 36 no. Podnie 37 czarnej pantery! Elitra rona 33 tak i uwaga, MIECZYK mi dropnął. Miecz mi z niego dropnął. Uwaga! 38! O kurde, to jest ta... Jezu, to był totalnie mocny kim stary. Dawaj, dawaj, dawaj. A co jest? Inni cię biją ale ja była ja muszę zabić. Dobra, dawaj, Bij Mażeja, ja się już po Nie Ej, to możesz mi dać, w sumie, bo ja mam Czekaj, dobra, i dawaj, dawaj, spotkanie na czerwonej planecie Dzięki Chodź teraz pod strefę WSR, żeby zobaczyć Czy wbijamy, zobaczyć No dobra, dawaj Ej, ktoś, czekaj, ktoś niszczy wełnę Wystrzelę się, się, czekaj Godmana. Wiem, wiem nie! <laughs> Idealnie kratkę wszedł, żeby hitnąć tak, Nie, no. yeah, wiedziałem, że tak się stanie O, no, nie, nie, nie Dawaj, dawaj Już jest ekipa, jak coś No to uciekaj, uciekaj, uciekaj Czego? No nie, co zrobiłem? Nie zginę, nie zginę, nie zginę. No Co? PANIKOWAŁEM PANIKOWAŁEM że ty, masz stary Co, jesteście załamani? Ja z jednej strony tak, bo Mikuls totalnie nie ma formy Ale z drugiej strony lepiej mi pójdzie na menhancie, więc są jakieś pozytywy w każdym bądź razie I tak postanowiłem dać Mikulsowi kolejną szansę, aby ponownie wrócił do gry Oni mają dobrych itemów niby Dobra, dawaj, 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 On leci do kumpli i zaraz kumple będą, ale spokojnie. Jak coś, to z, z tym siąkiem, co za mną biegnie, mam sojusz. Dobra, ja wjechałem, jak coś. Dobra, ja używam tego, przyciągania do ciebie, żeby cię knopnąć. Nice! Nice! Nice, nice! To sojusznik, nice. to sojusznik, to sojusznik. Ej, jest, mam siąka w środku. Dobra, dawaj. Dobra, wina, On musi mieć kumpli, to musi być bait jakiś. Dobra, najwyżej no jak zginiemy, tak? No to chodzi w tym odcinku. Zabiłem. Nice, ty zabiłeś, ty zabiłeś, nice. Tak, tak, tak. Buty Hagrida. O! ktoś tu biegnie, a jakiś inny? Przeskakuje przed niego. O! ale po! Patrz, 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 O! Knoka masz. Dobre, Dobra, jego też wolałem, knok, więc żeby to było. Zabiję, zabiję, zabiję. To były Voldemorta części. No. Dobra, więc teraz wylatuje informacja, mhm. że jestem na cecha od 6 do 10, bo aktualnie cecha jest 10 odpalonych. No i musimy wybrać sobie jedną z tych cech, więc zmniejszamy, jakby wiesz, możliwość, będzie teraz więcej a, ludzi. Tak, tak. Zrobiłem! Trzymaj do temy, trzymaj się... do temy! Mamy go tu, presja, presja, presja. W sensie głowę może mu Ja muszę sił siłkę wypić, siłkę wypić, siłki. Miecz szarego potara mi wypadł z niego. Czyli ty ty zabijesz jedną, a ja drugą osobę, tak? Tak, wlatuj Plus 200! Cześć, mi... Aj! Kijek mi się zastakował. Kij baseballowy wypadł. Głowa Venoma 39. podnie Venoma 39. Elytra Venoma 39. I miecz ta nosa 40. Rozumiesz? Miecz nosa i, kurde, kij baseballowy wypadł. Jak mocno. Tobie żyje i uwaga. Klikujemy oficjalnie mój nick. I wszyscy będą mnie teraz fokusować. Widzę, widzę, jak lecą. A ja tutaj stoję. Oh, yes. Wszyscy, co jest grane? Yes. Co jest? Wszyscy lecą, a ja tutaj Obok nich! Dobra, zmieńmy szybko za H. Dziesiątka i lecimy, dziesiątka i lecimy. Dobra, dawaj na sterpę O, serio? Zobaczmy, czy szybko nas znajdą. O, o już wszyscy o, wiedzą. Już wiedzą <grym> chyba, już wiedzą. Już wiedzą. Dobra, no kamerujesz. się Kamerujecie. tutaj wypadają? Już tu są wszyscy. O nie! <grym> Co się dzieje, kochani? Dobra, odleciałem, odleciałem, odleciałem Jezu, wszyscy wiedzą, wszyscy wiedzą. Gdzie? Jezu, nie, tam do... tu jest gości. Co jest? Zabiłem, zabiłem, przeciwną i zabiłem. Widziałem to. Fajne jest co, bo teraz biją wszyscy ciebie, to jest takie fajne. No, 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 czemu nie ciebie? O nie, wknokali mnie! Gdzie? Wknokują mnie na strefę bez szybko pomóż. Biegnę, biegnę! Co jest? Ja tu wknukuję cię w drugą stronę, Wszystko Dobra, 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 uciekłem, uciekłem, uciekłem. Co się dzieje? Ej, jak coś to wszyscy ci gracze co są na tym cechasu na strefie bifi Oni wszyscy za tobą lecą teraz! Tak! To jest stary moja ta! To jest mój klucz, wiesz, jakie jest klucz i ptaki lecą i to jest mój klucz! Ja jestem tym pierwszym ptakiem, który prowadzi Ej teraz ten shulker jest OP, tak szczerze. Dobra, ja nawet nie naprawię seta, dobra, lecimy. Boże, ile tu jest graczy. Ja cię słońce. Oni mi zaraz domek pewnie zrobią. I szybko ja zmieniam i od razu lecę. Tym lecimy, lecimy. Do końca. Tylko leci do końca. Biegną, biegną. Jak oni wiedzieli tak? W, le, w, le, w lewo idź, w lewo ić. Skryłem się. Może nie wiedzą cicho. Ej chowanego stary, chowanego. Chowanego. Nas tu nie ma cicho. Ej jak piersi nas znajdą to się tak przestraszę. I nie widzę ników. Ja też nie. A ja widziałem że wbiegali. Dobra, dawaj go. Ale skubany, nie mówi info kolegom. A, no. Ale dobrze, dobrze. Co? O, tu. On odkrył tylko mnie. Musimy mu totem zbić. Ale nie wiem, czy jesteśmy w stanie mu telefonować. Chyba nie, on jest mega wystakowany. On ma ci serca teraz. Masz patyk? Patyk? Lecę, lecę, lecę. Totem upadł, upad patu totem, nie ma tego. Nice, nice, dawaj. O, tra trafiłem. On nie powiedział infę, dobra, zobaczmy, czy teraz powie. Okej. Okay. Już będą się nas wszyscy teraz jak chcesz. Wszyscy już tu są. O Ile. dobra! Dobra, ja szczerze się pokażę, ja się już pokażę tak szczerze. Tak, pokaż się, żeby drugiej ekipy O kurde! Więc to, zobacz co tu się dzieje przed! Dobra, czekaj, ja, idę tam, idę tam, idę tam. Spróbuj, spróbuj, no Nie do rady! Czekaj, ja spróbuję do ciebie dojść. Czekaj! Dojś. O idą, idą, idą! Nie mogę tam wyjść stary! O! Stary, że oni cię nie wydobywali na dwójkę Stary, co tu się dzieje? Ja na, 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 na chwilę jakiegoś ja O Boże! Co e, no mogę, ale nie Was? na... się wow. Ej, ta wędka Ej, realnie, jakbym chciał, uciekłbym tym 40 osobom wędką Wędka no. jest broken Dobra, niedługo do będzie upadać będę Teraz mnie Dobra, biegamy na 3-4 tam, gdzie siłka jedynka, okej? Okay? No mnie tu biją, mnie tu biją przy siłce jedynce To dawaj biegaj jak najdalej, biegaj Nie mogę, tu mają mnie nogu. No może, już wybiegnij Wybiegłem Dobra, teraz już musimy tu zginąć, giniemy na 100% Ja prawie <laughs> Cześć, ja zrobię ten trick Cześć tam skoczę, tam skoczę. Jest, jestem! Patrz, bardzo, co tu się dzieje? Wiem, widzę. Ja biegnę razem z nimi, bo oni nie wiedzą się. Dobra, wie. my nie do pana, pana set co się dzieje? Nie do Co tu się dzieje? Darpa! Oni nie wiedzą! Na czacie piszą dzieci, wszyscy. Ja pierdzielę. Mocny, mocny Zamalista. Więcej takich eventów na serwerze rapy.pl Największy box pipi w Polsce, Siema.